Cześć drużyna! Przed najbliższymi treningami będę mówić o treningu cardio i dlaczego tak ważne jest, żeby każdy go wykonywał regularnie. Trening cardio zaczyna się już od pułapu pięćdziesiąt procent tętna maksymalnego, a to, jak to tętno obliczać, opisuję pod filmikiem. Pod filmikiem znajdziecie też strefy wysiłkowe dla treningu cardio. To nic innego jak cel, dla którego ćwiczymy. Czyli będziemy ćwiczyć ze względu na to, żeby zapobiegać stanom zapalnym i wzmacniać kondycję, lub też spalać tkankę tłuszczową, lub wzmacniać pompę serca i układ krążenia, ale też możemy ćwiczyć dla wzmacniania mocy i wytrzymałości. Więc te wszystkie strefy wysiłkowe będą w tabelach, do których linki znajdziecie pod filmikiem. Dzisiaj zachęcam Was, żeby nie przekraczać pułapu sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tętna maksymalnego, czyli żeby nie wpadać w zadyszkę. Nasz trening sobie zaczniemy od ćwiczeń podobnych jak ostatnio, przy czym będziemy wykonywać je trochę szybciej, żeby właśnie utrzymywać wyższy pułap treningu tlenowego. Ręce mogą być lekko szerzej niż ramiona i pilnujemy, by noga była prosta. Ruch stopy nie jest potrzebny. Raczej pilnujmy głowy. To ona i jej receptory w siedemdziesięciu procentach decydują o tym, jaka jest postawa ciała. A to nam się przekłada na wzorzec ruchu. Więc na jakość wykonywania ruchu bardzo wpływa ustawienie głowy.